Siema, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w tym nowym, cieplutkim roku. Przychodzę do was z taką informacją, że zdobyłem łysego z Bandzi i uśmiechniętego jak leżynę o poranku Badura i Dzinold. Przetestujemy sobie łysego. To jest o smaku owoców leśnych. No to let's go. Kurwa. No, pięknie. Czuć piwo. No zajebiście, kurwa, piwo. No to Dzinold, żebyś był kurwa dobry. Żebyś był taki. No to co? Chluśniem, buśniem. O kurwa. Ej, dobra, dobre, dobre. Terapię tutaj wie. Takim mm, owoce leśne. Tutaj też owoce leśne. A będzie na Fortnite'a. Mm. Dobry smak. No to tak. Dziękuję, że byliście. Dziękuję, że jesteście nadal. I słuchajcie, nadal mamy challenge, żeby zdobyć sto pięćdziesiąt subów. Zdobędziemy leśny po raz pierwszy dostanie dziesięcioma jajkami na łeb. Będzie cacy i zapraszam was do subskrybowania tego kanału. I widzimy się w następnym teście.
Z całych sił starałem się. Wiesz, że dziś to nie ma już znaczenia.